Witajcie w programie Piwa dwa i ja. Jak wam mija dzień? Dzisiejsza edycja będzie bardzo dobra i łatwa. I od razu zaczniemy. Co na początek? Mam tutaj mojego Carlsberga. Mam otwieracz i mam mojego żubra. Kocham mojego żubra. Od czego zacznę? Na początek otworzę Carlsberga. Trzask. Kocham ten trzask. Tyle Carlsberga. No, może jeszcze trochę. Teraz otworzę mojego żubra. Prosto i łatwo. No jakoś tak. Teraz trochę zamieszam. Uff. Pachnie żubrem. Żubrowo. Mam nadzieję, że jest dobry. Uff. Wow! Wow. Żubrzy. Wiecie, niektórzy z was, którzy oglądali moje filmy, mówią, że to obrzydliwe. Nie mówcie tak. O! Ła! Czempion znowu to robi. W dzisiejszym odcinku wygrywa żubr. Dzięki YouTube. A, no tak, jeszcze. Zdrówko. Żegnajcie.